Code.
Nic to, mam znowu dwa. Hej, co się dzieje? Cześć, Flamingu. Przepraszam, ale nie wiedziałem, że to ty. Myślicie o tym samym, co ja? Flamingu, pobawisz się z nami w naśladowanie? Mhm. Dobrze, więc pokazuj. Patrzcie na kształt dzioba flaminga. Teraz wy złóżcie palce tak, żeby powstał dziób. Poruszajcie dziobem z boku na bok. <laughs> Świetnie! Patrzcie na długą szyję flaminga. Rozciąga ją w górę i w dół. Teraz wy wyciągnijcie ramię najwyżej jak się da. Teraz poruszajcie głową i dziobem z boku na bok. Dzieci w domu, widzicie mnie? <laughs> Patrzcie, jak flaming używa dzioba, żeby podrapać się w skrzydło. Teraz wy. Druga ręka będzie waszym skrzydłem. Podrapcie teraz skrzydło swoim dziobem. Drapiemy, drapiemy. Jak miło. Patrzcie, jak flaming stoi na jednej nodze. Teraz wy. Zegnijcie jedną nogę i stańcie na drugiej. <laughs> Podnieście nogę. Trzymajcie równowagę. Teraz podnieście drugą. Wow! Wszyscy stoicie zupełnie jak flamingi. A teraz będziemy chodzić jak flamingi na swoich długich, cienkich nogach. Świetnie!
I'm hungry.
Dzieci w domu bardzo ładnie. Zanim zrobimy wszystko naraz, powtórzmy ruchy po kolei.
Count down all of you at home. And now let's see your necks. Stretch them up. Great. Now make a wheel and stretch. Stretch, stretch. And now stand on one leg. Your balance. And walk around. Great. Oh, yeah.
Że już czas na naszą piosenkę i taniec flaminga!
Jeziora ostry czar, muzyki magia trwa. Rzężąca woda, przyrody uroda, to wszystko sprawia, że tańczyć chcesz. Nad brzegiem słychać śmiech tańczących pośród traw.
Pod stopami błocko mieć, czegoż więcej chcieć. Jeziora odkryj czar, muzyki magia trwa. Szemrząca woda, przyrody uroda, to wszystko sprawia, że tańczyć chcę.
Czas, czas, czas!
To powiedz gdzie.
Żegnać. Dzięki, Flamingu. Dzięki, dzieciaki.
No to powiedz, nie bój się.
Nie mogę się doczekać, kiedy poznamy nowych przyjaciół i nauczymy się nowych rzeczy. Rozstawienia życie!
Opracowanie Telewizja Polska S.A.
Wystarczy wydawać.